<clears throat> Jedziemy dalej. Kolejny odcinek. Kółeczko zaliczone.
A ty dokąd się wybierasz?
Do obozu.
Do obozu. O.
Chyba nie przyszedłeś tu, żeby sprawiać kłopoty, co?
Jasne, zamierzam przejąć kontrolę nad całym obozem.
Ej, facet jest całkiem zabawny. Nie lubię zabawnych facetów.
Dzięki. To mnie goni, gościu. O, fajne ten, cegły tam są w kupie.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Cień?
Tak długo.
Jaki to shader model?
Wracaj, tchórzu!
Kolejny, chyba 2.0. On mnie przezwał? Najwidoczniej ta.
To nie było zbyt...
Ale widok jak w Skyrimie. A chat pełno. Chyba z Simsów. No, drabina.
To nie było. W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Trzeba... On ma jakieś napady padaczki?
Lepiej się do tego nie...
Zupełnie jak ja. Mogę się z nim zżyć. To na plus. No, zejdź. Ale nie, nie umrzyj, zejdź normalnie, jak człowiek.
Wierzyć we wszystko.
To się już więcej nie powtórzy.
Może?
Dobrze. O, a jednak 3-0.
To się chyba...
Kółeczko. Panowie, dżentelmeni.
Czekaj.
Miło mi.
Lepiej się w nic nie pakować.
Fajne mam ostrze.
Odłóż broń!
Schowaj broń!
Okej, chyba trzeba wbić level wyższy, aby
To jest...
Niektórzy...
im się podobało.
Tylko za...
O, a trzyma.
To się chyba nigdy nie skończy.
Co, fajnie tu jest? A to ciekawe, on mnie nie atakuje, jak podchodzę blisko.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Chyba że mi z gęby nie śmierdzi. Grubasa się nie da przeskoczyć.
Niektórzy nigdy się nie...
Hej, kolego, nowy?
Witaj.
<laughs> Chyba cię jeszcze tu nie widziałem.
No ja ciebie też nie.
Przyłączę się do ciebie na chwilę, <laughs> jeśli nie masz nic przeciwko. Przyda ci się przyjaciel.
Przyjaciel?
Czemu nie? Chodźmy.
Świetnie, po drodze możemy sobie trochę porozmawiać.
Fajnie.
Powiedz, dokąd idziemy. A może to niespodzianka? <laughs> Uwielbiam niespodzianki.
Surprise, motherfucker.
Schowaj broń!
Okej.
Mądry chłop.
Dzięki, fajny komplement. Chodź stary, idziemy jeść. Zjesz coś, zjemy. Z poziomeczki.
Stój!
Co się dzieje?
Nie wolno ci wejść do zamku.
A dlaczego?
Spadaj!
Zbadaj, sam się zbadaj.
Nie zwracaj na mnie uwagi. <laughs> Będę się trzymał ciebie, spokojna głowa.
Okej. Wyobrażę, że cię nie ma. Cień, grim, cienie są.
To się chyba nigdy...
Pode mną też jest cień. O, tutaj strażniki też.
Od razu wiedziałem.
O, Menele. Menele!
To się już więcej nie
<clears throat> Menele.
Pogadajmy lepiej o czymś.
Zdecydowałeś się wreszcie, dokąd chcesz iść?
Nie wiem, sprawdzam, badam teren.
To nie mój problem.
Jestem człowiekiem na krawędzi. Ups. Ajajajaj. Coś dobrze skaczesz. O. Rodzina kopaczy. Ciekawe gdzie Ewka. <laughs> Ale fajny skok. What the fuck.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Hej, ty!
Nie lubię hejterów.
Mówisz do mnie?
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Ostrzegam cię, tacy jak ty mogą napytać sobie biedy.
Ale weź przestań.
W końcu większość z tutejszych ludzi to straszne zbiry.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Nie, ja z tobą nie będę rozmawiał.
Wydaje się im, że mogą tu robić, co im się żywnie podoba, no ale my im na to nie pozwalamy.
Nie, nie tym tonem.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Gomezowi zależy na spokoju w obozie, a do nas, strażników, należy dbanie o porządek.
Skończ tę paplaninę, co?
To dbaj se.
Oczywiście jest to bardzo wyczerpujące i kosztowne zajęcie.
Ale ja żyję swoim życiem.
Chodzi.
Dlatego właśnie chcę cię prosić o drobne...
Zamknij ryja, ja tu
Grozisz mi?
Wręcz przeciwnie.
rządzę.
Jednak ziarno prawdy.
Czemu by nie?
No i
Zobaczmy. Naprawdę jesteś spłukany, co? Trudno, może innym razem.
przynajmniej jestem czysty.
Zawsze to samo.
Do zobaczenia.
W obozie nie musisz się niczego obawiać.
Nie chcę cię widzieć. Nie, nie, nie mów do
Będziemy mieli na ciebie oko.
Nie mój problem.
zobaczenia, nie, nie.
Mogę przejść?
Ty się poziomeczek nie nażarłeś. Dupu, dupku ty.
Schowaj broń!
Masz. Żryj to.
Bójka!
Schowaj broń.
Ale ja nie, no nie ogarnął mnie, tego trzepłem w mordę ryjem.
Skończ tę paplaninę, co?
Mieczem znaczy się.
Głupota.
Ja... Skaczę. Hop, hop w górę ręce.
Nie będę dalej słuchał tej...
<clears throat> Siema łysy, co tam tam? What the
Hej, ty!
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Może szukasz jakiegoś spokojnego miejsca, gdzie moglibyśmy pogadać?
Znowu hejtery! No... Co ty tu robisz? To... Giń, szmatławcu ty.
To się
Nie, ty jesteś duchem. To jest psychodelia. To nie gra, to czas apokalipsy.
już... Skończ tę paplaninę. W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Nie, nie, gin ty kutwo jedna ty. Ja nie mogę.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Fajnie, okej, idziemy.
Lepiej.
A gdzie łysy?
<laughs> To nie mój problem.
No to jest, what, to jest jakaś gra dla psycholi, nie, no nie, nie, 1 na 10.